Znowuż nasz właśnie zrezygnowany, jak to się ładnie mówi, pan generał Janicki, który zrezygnował z funkcji szefa Biura Ochrony Rządu. Okazuje się, że jest jakaś duża wątpliwość, ponieważ nikt nie może znaleźć jego dyplomu ukończenia studiów, a nie wiadomo, czy nawet ma maturę, bo Cezary Gmyz dwa tygodnie temu wysłał zapytanie do odpowiednich służb i nie ma do dzisiaj odpowiedzi, żeby odpowiedzieli właśnie, czy, czy w ogóle ten człowiek, który był odpowiedzialny między innymi za bezpieczeństwo prezydenta w Smoleńsku, czy on w ogóle ma uprawnienia, żeby być na tej funkcji. Więc...
Też taka mała dygresja, to czy to on ma tytuł, czy nie ma, to jest wtórne. Wystarczy go posłuchać i wyrobić sobie o nim odpowiednie zdanie, na jakim to jest poziomie człowiek. To był szofer Hieronima, Hieronima Kubiaka, członka Biura Politycznego K C P Z P R do osiemdziesiątego dziewiątego, a później szofer Lecha Wałęsy. I z tych racji jest generałem dywizji i był szefem B O R-u.
No i oczywiście dla przypomnienia, mianowany właśnie generałem po katastrofie smoleńskiej.
Prawie ma...
Proszę Państwa, już teraz oddaję Państwu mikrofon, więc bardzo proszę, jeśli ktoś ma jakieś pytania, proszę zgłaszać, ja podejdę z mikrofonem. Już proszę.
Natasza Gawlik. Ciężko się rzeczywiście ich słucha. Wszystko to właściwie wiemy, podał pan to w niesamowitej pigułce i, i ja nie wiem nawet, czy to boli. To, to nie jest straszne, to tylko rodzi takie właśnie moje pytanie. I co dalej? Mam wrażenie, że Polska się budzi, ale z drugiej strony jak ja słyszę, że nauczycielka w liceum, tu w Kielcach, no tam podpowiadają mi w historii nauczycielka. No, mówi się o żołnierzach wyklętych, więc może by zrobiła lekcję historii o żołnierzach wyklętych właśnie na lekcji historii. No i później rozmawiam. No i jak tam było na tej lekcji? Po podpowiedzeniu uczniowie proszą. Cała lekcja dotyczyła żołnierza wyklętego Adama Michnika. To był żołnierz wyklęty, więc wie pan, w tym momencie jeszcze robi się straszniej, bo, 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 bo właśnie, no kto? Dobrze, że tak dużo było dzisiaj młodych ludzi, dobrze, że tutaj są młodzi ludzie, że słuchają, że, że, że może rzeczywiście, ja już naprawdę wierzę, że tylko opatrzność Boża może to zmienić. Nie wiem, nie wiem, wydaje mi się, że już nie mamy siły przeciwstawiać się całej tej hołocie i temu, co się dzieje i temu, co właśnie mówią o nas, co nam przypisują. Jak pan to widzi? Czy... Ja już nie mówię, czy my doczekamy, ja, ja pewnie już nie doczekam, ale jaką przyszłość widzi pan dla tych młodych, którzy szli dzisiaj w marszu i, I czy widzi pan jeszcze Polskę niepodległą? Nie wiem, czy ją nazwiemy czwartą, czy piątą R P, czy, czy w ogóle pierwszą wreszcie R P, przy tych wszystkich bandytach, złodziejach, draniach, którzy nas, w osie-, o, powiedzmy, że w osiemdziesiątym dziewiątym tak strasznie oszukali. Mnie osobiście nie, bo ja, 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 ja się nie załapałam. Na mnie mówili, że ja jestem agent ubecki, bo nie głosowałam na Wałęsę, bo uważałam, że, że okrągły stół to zdrada. Ale to nie w tym rzecz po prostu. Może miałam trochę więcej informacji niż każdy przeciętny człowiek, który chciał mieć nadzieję w osiemdziesiątym dziewiątym, ja to rozumiem. Czy pan widzi dla nas jakieś szanse? Poza kataklizmem, który zmieni wszystko i zatrzęsie. Dziękuję.
Po tym, co pani powiedziała, że żołnierz wyklęty to jest Adam Michnik, tylko jeszcze trzeba by ustalić stopień i pseudonim, gdzie działał. To naprawdę można by się załamać, ale nie martwmy się. To jest tak, że lat temu kilkanaście, nawet jeszcze kilka, nie było takich marszy, nie było takich spotkań. Ludzie myśleli, że wszystko się dobrze toczy samo, więc nic im nie jest potrzebne. A dzisiaj to rośnie oddolnie. I to jest tak, że kiedyś ludzie zakładali jakieś partie opozycyjne, działali, gdzieś tam szukali struktury, a to w tej chwili wygląda spontanicznie. Młodzież w całym kraju, w małych miasteczkach zakładają sobie stronę internetową, jest Facebook, jest mail, jest telefon komórkowy i skrzykują się w parę minut. Robimy marsz pierwszego sierpnia, rocznicę powstania. Miasto nasze nic nie robi, my robimy. To są kibice, to są yy, kibice różnych klubów, nie piłki nożnej. Na przykład byłem zaproszony, co jest bardzo ciekawe dla mnie fenomenem, przez kibiców żużla. I pytam się, dlaczego? Kawał drogi od Warszawy, cały dzień jazdy. Zielona Góra, Gorzów Wielkopolski. A oni mówią, my chcemy historii, chcemy prawdy, chcemy się coś dowiedzieć. My chodzimy z rodzinami na mecze, nam się to podoba.